Witajcie, zapraszam do rozkładu o miłości. Robimy prognozę miłosną na to lato. Jakie tutaj energie e, będą towarzyszyć tym trzem grupom odnośnie miłości, spraw sercowych, jakiejś specyficznej osoby, no cokolwiek tam e, będzie dla Was. Pamiętajcie, to rozkład ogólny, nie rezonuje z każdym, nie ma takiej możliwości, aby to było dla każdego słuchacza. Bierzecie tylko to, co jest dla Was, to, co czujecie, że jest dla Was, że jest Wasze, ta energia. Resztę ignorujecie. No i jeszcze przypomnę tylko, że karty nie są wyrocznią, one nie mają mocy sprawczej, one nie rozwiązują problemów, nie podejmują za nas działań, nie podejmują decyzji, także to my ludzie jesteśmy odpowiedzialni za to, co mamy w swoim życiu. Karty, no to informacyjnie o energii. Możemy to w jakiś taki fajny sposób wykorzystywać, no ale to już jest kwestia taka indywidualna i tutaj e, zalecam ten zdrowy rozsądek, żeby on cały czas e, był. No dobrze, teraz co my tu mamy? Trzy grupy. To są kwiateczki, e, dwa pomidorki i kawa. Wybierzcie sobie to, co do Was przemawia. Ja sobie zacznę od e, tej grupy dla kwiateczków. Co tutaj w tej miłości na to nadchodzące lato? Jak to energetycznie może wyglądać? Ojej, tak tutaj siedzi, marzy i tęskni. Jaka tu jest tęsknota? Tu jest czuć jakąś rozłąkę, jakąś taką, nie wiem, niespełnioną miłość, coś jakby nie mogę tego dosięgnąć, nie mogę skonsumować. Marzy mu się. Wytęskniona duszyczka, która jest gdzieś wokół Was. I tak sobie tutaj wibrują i marzą. A w ogóle to jak im się tutaj marzy, żeby tak gdzieś się razem spotkać, żeby przeżyć coś fajnego, żeby sobie gdzieś albo razem wyjechać, albo po prostu iść do przodu. No bo tak, sytuacja nie jest lekka. No i tutaj trzeba coś wymyśleć, jak to zrobić, żeby ulżyć sobie wzajemnie. Bo tu jest jakaś energia, która mm, no jakby nie sprzyja, która obciąża, która jakby tutaj się tak no przebiega pomiędzy tymi duszyczkami i ona jest takim czymś dodatkowym i tak dużo ma na głowie i tak dużo wokół niego gdzieś w życiu.
Wokół was w ogóle tak jakby się sporo działo. Ale tutaj jest uczucie, tu jest coś takiego, co was bardzo ze sobą łączy. Tu są takie silne wibracje, bardzo pozytywne pomiędzy tymi e, duszyczkami. I to cały czas jest żywe, cały czas takie kolorowe i kwitnące. No i z tej całej tęsknoty to ten człowiek jakby bierze się do, mm, do jakiegoś działania, bo wie, że tutaj, żeby przeżyć jakąś, jakąś miłą chwilę, jakiś fajny czas, no to on musi coś z siebie dać, musi coś wykrzesać. I tak nagle, ja nie wiem, albo olśni tutaj was, albo tą drugą stronę, bo tutaj z takiego jakiegoś zastoju, z jakiegoś takiego może, nie wiem, z jakiejś martwoty, z takiego uporu, no to zaczyna się jakiś ruch w tym wszystkim, zaczyna się coś dziać. No i albo tutaj jest tak dla takiej grupy jakiś fajny wyjazd macie, no może w góry, może gdzieś no na jakieś zwiedzanie, ale tu jest taki no spontaniczny, może w tym momencie jeszcze żadne z Was go nie, nie wymyśliło, nie zaplanowało, ale tuż, tuż jest za rogiem, że nagle wpadnie na taki pomysł i będzie starał się to zorganizować i no żeby było fajnie. No dla tej drugiej części osób, które no nie pojadą nigdzie razem, to tu jest innego rodzaju miła chwila. Tutaj jest tak milutko, tak czulutko, tutaj jest tyle tej bliskości serc i cokolwiek wy nie macie, jakkolwiek to potraficie sobie zorganizować w życiu, to ma być dla was przyjemne, bo to nie chodzi o to, że trzeba spakować te walizki i jechać i coś robić na siłę. Tu chodzi o to, że, że ta chwila ma być wasza. Tu są jakieś wasze momenty, wasz czas, kiedy to wasze serca są ze sobą blisko i one się z tego cieszą, radują się i tutaj jest naprawdę tak, tak upojnie i oni cali się tak taplają się w tym. No, daje im to mnóstwo przyjemności, no tutaj te kieliszeczki już takie czekają, gotowe, tej wody tak jest, no pod dostatkiem, na obficie. Tu jest y, miłość, relacja, która, mm, która żyje, która jest dobrze nawadniana, podlewana, dbana i e, z takiej jakiejś mm, zimowej, powiedziałabym, aury, takiego oblodzenia, zastygnięcia, e, nagle puszczają lody, e, ta, to wszystko takie powraca do życia, zaczyna się tak zielenić, być piękne, żywe, kolorowe, no poprzez to, że mm, obie strony tego chcą i tutaj wkładają w to wysiłek, aby przeżyć coś miłego. No.
Także, czy to jest mniejsza sprawa, czy większa, ale to jest radość dla serca. Niekoniecznie musicie jechać z tą osobą w góry, żeby tutaj e, czymś się cieszyć, bo tu może być bardzo fajne spotkanie, e, które po prostu powoduje, że serce rośnie. No, a tu może być też i wiele takich spotkań. To może być i związek może się przerodzić w taką relację, no ale tu taki delikatna informacja, krótka od kart. Dobrze, pomidorki. Ale fajnie tu jest. No tak trzymał, trzymał, w końcu puści, bo on się bał, bo taki był niegotowy ten człowiek. Ale przychodzi czas, na niego właśnie przychodzi. Kiedy to, ale wy tu macie takiego mm, kogoś waszego. Tak się gdzieś tak przyczajał, tak siedział tam taki, no chciałbym, ale się boję, nie chcę tak się podzielić tym z nikim, no boję się stracić, ale też no tak tutaj, no jakiś dylemat taki, jakaś podwójność, dylemat, taka, takie rozbicie, takie mm, zagubienie, no, no, no nie wiem jak to, no ale tak bym naprawdę chciał to zatrzymać, ale jakże to zrobić, taka była w nim niemoc. A tu nagle jakieś takie dostaje normalnie dodatkowe strzały energetyczne. Krew zaczyna mu pulsować, tak, znaczy pulsuje mu to ciśnienie, krew krąży tak, tak mocniej i robi mu się gorąco. Bardzo macie mm, taką akcję, takie przyspieszenie, takie... No i uwaga w tym wszystkim, bo to też jest e, trochę w tym jakiegoś zamieszania, może być trochę chaosu, bo wkracza w twoje życie mężczyzna, który może ci narobić bałaganu w życiu, może ci narobić bałaganu w głowie, ale bardzo chce ci go narobić. Tylko uważaj na niego, bo on ma w ogóle w sobie jakiś bałagan, w życiu ma coś, ciągnie za sobą, ale tu jest takie parcie, no ciśnienie jakby już tutaj mu powoduje, że dłużej nie zamierza czekać. Jest zwrot jakiejś akcji. Z pozycji być może obserwatora albo takiego marzyciela, no takiego, no tak widzi dobrze gdzieś tam, marzy mu się, siedzi cicho, nagle dostaje strzała takiego, takiej, no nie wiem skąd, dosłownie adrenalina taka i taki popęd, takie, takie szaleństwo tutaj jest i on cię zaskoczy, on się nagle pojawi, on się nagle może zjawić przed tobą, nie będziesz wiedziała skąd, bo to taki jakiś pochmurny dzień, takie wszystko jest dziwne, tutaj takie tajemnicze, takie zagmatwane się wydaje, ale energia nie śpi, czy jest słońce, czy są chmury.
To się po prostu zadziewa i tutaj z takiego, mm, z takiego jakiegoś zastoju, z czegoś takiego, no, jakby przestraszonego człowieka, nagle się tutaj taki lew budzi. No i on co? I on tutaj na pewniaka do ciebie i macie bardzo e, taki spontaniczny i przyspieszony rozwój akcji. Wkraczasz e, z takim impetem w jakiś nowy rozdział życiowy, z jakąś osobą, która cię do tego pociągnie, która cię do tego zachęci. Tylko uważać, ja przypominam, bo tu jest jakiś chaos, tu jest bardzo, no, intensywne pobudzenie. Tutaj może, mm, może być tutaj sytuacja skomplikowana z jakimś rozdrożem życiowym, bo ten człowiek, on, on bardzo chce do ciebie, on chce ciebie, on ma takie parcie na ciebie, e, że mu tak coś może przyćmić głowę nawet, ale niekoniecznie on sobie poradzi na tym rozdrożu. Nie wiem, czy będzie na tyle konsekwentny i czy dokona wyboru. Jakby nie było, będzie się do ciebie rwał i nie chce tutaj stracić szansy z tobą, a wręcz, no nawet więcej, chce, no chce, chce brać, chce iść, chce z tobą e, przeżywać mm, jakąś e, tą przygodę na tej, na tej drodze. Jest mnóstwo, mnóstwo emocji, tu jest tak, taplają się, tu jest to wszystko tak napowietrzone, tak rozbuchane, takie rozniecone. Powiedziałabym, że tutaj mm, trzeba zwrócić uwagę jak, na kontrolę swoich emocji, o ile w ogóle da się ich kontrolować, no bo ja nie wiem, czy to jest możliwe, ale tutaj może zawrzeć uczuciowo, to jest taki począteczek, no, mm, jakiegoś etapu takiego, gdzie on wyrusza, on tak jak z procy dosłownie jest wystrzelony, no i zaskakuje. No i cała sprawa nabiera, mm, nabiera takiego e, tempa i tego się w ogóle w tym momencie nikt nie spodziewa, nikt nie przewiduje takich rzeczy, że tutaj będzie taki wystrzał do niej, bo po prostu już przyszedł na to czas. Ale uwaga na podwójność. No, no dobrze, to są takie rozkłady ogólne, więc y, to będzie krótko. I trzecia opcja, kawusia. Rycerzu, jak ty ją uskrzydlasz, no jak tu błogo, jak tu jest przyjemnie, ona nie wiem co. Nie, tu jest jakaś taka szczęścia pełnia związana z jakimś romantycznym tutaj panem, który się zjawia i tak on dosłownie, no taki tutaj robi wspaniale, dobrze, ona taka szczęśliwa, bo on jest taki milutki, taki cieplutki i tak przy, przybywa jakby A ja nie wiem, co on będzie z nią, ale tak duchowo bardzo i emocjonalnie to jakby przynosi jej takie szczęście i mm, jakiś spokój. Tutaj jakby budzą się dwie duszyczki, które potrzebują siebie wzajemnie. Po to, żeby e, poczuć się dobrze, żeby poczuć się e, szczęśliwymi. I wy coś tutaj ze sobą macie jakąś stabilność, wy tutaj coś macie takiego mocno na ziemi was trzymającego, to jest tylko wasze, tu jest coś fajnego, bo, bo jest taki cichy, no cichy romantyk, może on taki być podkochany w tobie, no i ty w nim. I to takie, no niby takie niewinne, gdzieś tam schowane w tej głębi oceanu on siedzi i tak, no, ale już nie może dłużej tak cicho siedzieć, więc płynie do niej. I jak on do niej przypływa, to on też mm, powoduje takie przełamanie e, jakiejś bariery i tak wtedy się robi lepiej. Nie wiem, macie tutaj naprawę, poprawę, zbalansowanie, e, takie mm, dobrze po prostu wam się ma zrobić bardzo z kimś, bardzo przyjemnie, ale to jest energia serca i energia duchowości. Tutaj jest jakby pogodzenie jakichś dwóch sprzeczności albo dwóch światów i to takie dosłownie, takie ugłaskanie, takie przytulenie, takie mm, oni oboje jakby potrafili, e, potrafią sobie dać e, tą taką czułość emocjonalną, fizyczną, energetyczną. Po prostu tu są dwie czułe dusze, które mm, przeżywają jakiś e, fajny czas i no i to jest takie ukorzenione i tu jest taka, coś wy zbudowaliście razem albo zbudujecie i to tak zostaje. Tutaj komuś skrzydełka takie wyrastają od tej całej relacji, od tych uczuć, od zaangażowania i, i dosłownie e, przychodzi taka harmonia, na którą jakby te dusze czekały. Oni odnajdują siebie. Tu jest taka, taka równowaga, takie zespolenie energetyczne. I taki spokój, taka błogość. Wreszcie to zrobiliśmy, wreszcie tutaj dotarliśmy, wreszcie tu jesteśmy. Dwie strony mm, znajdują tu jakieś rozwiązanie, jakieś wyjście e, z sytuacji, która do tej pory była gdzieś tam na dnie tego oceanu.
Taka mm, skryta przed tym światłem mm, dziennym, ale tu jest spe- bardzo specyficzna sytuacja. Ja nie będę mówiła szczegółowo, jaka ona jest. Wy będziecie wiedzieć, jak macie taką specyficzną sytuację, ale chodzi o to, że znajdujecie ukojenie, spokój, szczęście i takie odbicie siebie w tej drugiej osobie. No tak się tutaj mm, spotykają dusze, łączą się ze sobą oni, bo im po prostu jest ze sobą dobrze, znajdują jakieś szczęście, znaleźli jakiś złoty środek, aby to się udało. Ja nie wiem jak, ale tutaj, tutaj jakby dwie strony dokonują rzeczy niemożliwych, obie strony są bardzo szczęśliwe i obie lecą do góry, lecą do gwiazd. No i to ma, ma taki, taki tu jest solidny fundament tej relacji, że ja nie wiem, czy ona jest zbudowana tak nagle w środku tego lata. Ja nie wiem, czy wy to nie zaczęliście wcześniej, a to po prostu jakby o sobie przypomniało, odżyło, odbudowane, albo mm, nie wiem, tu jest po prostu coś, co jest dobrze ze sobą dobrane i to odnalazło spokój, bo oni odnaleźli siebie w jakiejś takiej e, rozsypce, w jakimś takim, nie wiem, rozproszeniu życiowym. Znaleźli siebie i są ze sobą mocno scaleni, są bardzo blisko siebie, tak emocjonalnie i czułościowo. No dobrze, to by było na tyle. Pamiętajmy, rozkłady są ogólne. Nie będą dla wszystkich nie wszystko, więc się temu nie dziwimy, jeśli coś tak nie bardzo tutaj do nas pasuje, to nie bierzemy tego na siłę. To była taka krótka prognoza na, na to lato. No. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.